Słuchajcie, no to teraz jeszcze tutaj na środeczku, na chwileczkę musicie przejść tak zwaną próbę tańca. I teraz tak, jak chcecie, wolno czy szybko? Ja zacznijmy może tak, wolno albo i szybko. Wiecie, to jest zawsze nie wiadomo, bo jak ja się pytam, to ja nie wiem, co kapela będzie grała. Dobre. No to co, zobaczymy, co? No to uwaga, miejsce tutaj. Co to masz, na bios? No to jadymy! Hop! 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 Hajdukujemy spod połem, pokielasą, pokielasą, kierpecki całe. Pokielasą, pokielasą, kierpecki całe. Hop, hop!
Robiłeś zdjęcia czy kamerujesz?
Kameruję. A dołem możesz.
Kiezedrymy, kiezedrymy, to se boso jeszcze lepiej potańcujemy. To se boso jeszcze lepiej potańcujemy. Słuchajcie, a Jaśkowi, komu to teraz? Maryśce okulory lecą. Jasiek, gadam wpada z ręce.
A kto nie śpi, to i nie tańcuje.
Ten na świecie, ten na świecie nic nie uzyje. Ten na świecie, ten na świecie nic nie uzyje.